Siemanko, z tej strony Grzesiek, witam Was na moim kanale, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o szkołach średnich, czyli opowiem o tym, jakie w mojej opinii są najlepsze szkoły średnie pod kątem przyszłej służby Państwowej Straży Pożarnej. Opowiem, jakie szkoły średnie są najlepsze pod rekrutację do szkół pożarniczych oraz rozwinę temat zarostów Państwowej Straży Pożarnej, ponieważ dostaję wiele zapytań o to, czy strażak może mieć zarost, czy tego zarostu nie musi mieć. Jeżeli chodzi o szkoły średnie, no to dla osób, które stoją przed wyborem szkoły średniej, jest to bardzo ważny wybór, ponieważ jeżeli ktoś myśli o swojej przyszłości poważnie i ma już ukierunkowaną drogę swojej przyszłości, no to wybór takiej szkoły bardzo często jest bardzo ważną decyzją. Jeżeli chodzi o szkoły średnie, to aktualnie mamy wysyp bardzo dużej ilości szkół średnich o bardzo dużej ilości profili. Bardzo popularne stały się ostatnio profile o tematyce właśnie służb mundurowych. Mam tu na myśli klasy takie jak strażacka, policyjna albo wojskowa. I oczywiście w tych klasach, w tych profilach jest realizowana właśnie tematyka dotycząca danej formacji. Dla wielu osób może być ona kusząca. Szkoły robią oczywiście bardzo dobre reklamy, żeby tych ludzi, te młode osoby do siebie przyciągać, ale w mojej opinii najlepszą opcją, jeżeli chodzi o szkoły średnie, jest po prostu wybranie szkoły średniej, która realizuje przedmioty takie jak przedmioty ścisłe, takie jak matematyka, fizyka, chemia, biologia albo informatyka na dosyć, dosyć wysokim poziomie, albo ma profile, w których jest rozszerzona matematyka, fizyka, na przykład matfiz albo biolchem, albo inne ścisłe przedmioty, ponieważ takie szkoły średnie mogą nam pomóc w dobrym przygotowaniu się z tych przedmiotów, co oczywiście będzie się wiązało z tym, że podchodząc do matury będziemy albo powinniśmy być dobrze przygotowani z tych przedmiotów, bowiem z wcześniejszych odcinków wiecie, jeżeli ktoś ogląda mój kanał, że warunkiem koniecznym przy rekrutacji do danych szkół pożarniczych, szkół aspiranckich czy do SGSP jest oczywiście pisanie matury z tych przedmiotów, które wymieniłem, czyli obowiązkowo z matematyki, no i dodatkowo z przedmiotu takiego jak chemia, albo fizyka, albo biologia, albo informatyka. Więc jeżeli zależy nam na tym, żeby być z funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej i poważnie o tym myślimy, no to w mojej opinii najlepszą opcją będzie wybór szkoły, w której są realizowane profile rozszerzone, takie jak matfiz, biolchem. Co oczywiście nie oznacza, że jeżeli w danych szkołach, bo zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszystkie licea mają rozszerzoną na przykład matematykę, fizykę, chemię czy tam biologię, to oczywiście nie znaczy, że jeżeli nie mamy takiego rozszerzenia, to te szkoły nas dobrze nie przygotują. Po prostu w dzisiejszych czasach mamy dostęp do informacji i możemy sobie spokojnie zweryfikować, czy dane liceum stoi na wysokim poziomie, czy tam dane technikum stoi na wysokim poziomie. Możemy sobie zweryfikować konkretne przedmioty, jak są realizowane, zasięgnąć opinii, poczytać opinii innych uczniów, którzy te szkoły kończyli albo którzy aktualnie się w niej uczą, więc uważam, że jeżeli mamy dostęp do takich informacji, możemy sobie śmiało zweryfikować te informacje i spokojnie sobie wybrać szkołę średnią, która będzie nam pasowała, bowiem aktualnie dzisiaj to jest tak duży wybór, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i uważam, że pod tym kątem wybranie szkoły średniej jest najlepszym rozwiązaniem. Szkoły średniej, w której są realizowane właśnie te przedmioty ścisłe i są one realizowane na dobrym poziomie. Oczywiście to nie jest tak, że musimy iść na rozszerzoną biologię, chemię, fizykę czy tam informatykę. Po prostu chodzi mi o to, żebyście wybrali szkoły tak, żeby w tych szkołach te przedmioty były realizowane na dosyć wysokim poziomie, ponieważ zależy nam na tym, żeby kończąc szkołę średnią napisać tą maturę jak najlepiej. Mam tu na myśli oczywiście te przedmioty ścisłe, ponieważ one są warunkiem koniecznym podczas rekrutacji do szkół pożarniczych, a im lepsze przygotowanie z tych przedmiotów, tym lepsze wyniki na maturze, co oczywiście będzie się przekładało na naszą pozycję na liście rankingowej w danej szkole. Więc jeżeli chodzi o mnie, no to uważam, że wybór takiej szkoły średniej będzie oczywiście najlepszą opcją, jeżeli myślimy poważnie o tym, żeby zostać funkcjonariuszami Państwowej Straży Pożarnej. Jeżeli chodzi o te profile mundurowe, czyli na przykład profil strażacki, no to chcę, żebyście też patrzyli na to z perspektywy, że to jest profil, to jest taki w sumie dodatek, gdzie dowiecie się kilku dodatkowych rzeczy na temat charakterystyki danej formacji. W tym przypadku mam na myśli Straży Pożarnej, ale to nie jest tak, że kończąc szkołę o profilu powiedzmy strażackim będziemy mieli jakieś fory w przypadku tego, że będziemy chcieli się dostać na którąś ze szkół pożarniczych, albo że jeżeli wystartujemy w naborze z ulicy, no to będziemy mieli pierwszeństwo podczas przyjęcia. Oczywiście jeżeli startujemy do szkół, nie mamy za klasy pożarnicze żadnych dodatkowych przywilejów, ale jeżeli chodzi o nabór z ulicy, no to niektóre komendy dają dodatkowe punkty za to, że dana osoba ukończyła szkołę średnią o takim profilu. Więc musicie sobie na to pytanie odpowiedzieć sami, jaką szkołę średnią sobie wybierzecie. Ja Wam tutaj tylko powiedziałem, jaka jest moja opinia. Drugi temat dotyczy zarostu w Państwowej Straży Pożarnej. Dostawałem wiele zapytań o to, jak to jest z tym zarostem, czy można go mieć, czy nie można go mieć, bo jedne osoby widziały strażaków, którzy taki zarost miały, inne osoby były przekonane, że takiego zarostu nie można mieć, więc jak to z tym wszystkim jest? Jeżeli chodzi o zarost, no to przeczytam Wam tutaj informację z rozporządzenia. Rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków bezpieczeństwa i higieny służby strażaków Państwowej Straży Pożarnej. Wchodzimy sobie w ten akt i mamy tutaj taki punkt, który brzmi: utrzymuje włosy i zarost w stanie umożliwiającym pracę w sprzęcie ochrony układu oddechowego oraz bezpieczną obsługę sprzętu. Najprościej mówiąc, chodzi o to, żeby zarost, a nie włosy nie przeszkadzały nam w bezpiecznej pracy z aparatami ochrony dróg oddechowych, ale z tym zarostem to jest tak, że do której ze szkół byście nie poszli, czy do szkół aspiranckich, czy na SGSP, czy po prostu dostaniecie się do naboru z ulicy i pojedziecie na kurs podstawowy, na wszystkich szkołach będziecie jakby uczeni tego, że strażak powinien być ogolony. O ten zarost, no to przyjęło się tak ogólnie, że strażacy tego zarostu nie mają. Jeżeli o mnie chodzi, to uważam, tak byłem nauczony, że strażak powinien być ogolony i jakby tego się trzymam i nie mam z tym żadnego problemu. Tak jak tutaj Wam przeczytałem, taki jest przepis w rozporządzeniu i każdy sobie to może interpretować na własny sposób. Ja Wam po prostu mówię, jak to wygląda u mnie i będą osoby, które będą uważały, że zarost w żaden sposób nie przeszkadza przy pracy z aparatami ochrony dróg oddechowych i oczywiście mają do tego takie prawo, ale po prostu ja jakby dopasowywuję się do zasad, które panują w danej formacji i zawsze, zawsze się goliłem i pewnie już do końca będę się golił. Więc jeżeli chodzi o to, to tyle w kwestii tego zarostu. Jeżeli macie jakieś pytania i chcecie się czegoś dowiedzieć, to oczywiście piszecie w komentarzach, możecie napisać mi maila. Ja na te pytania postaram się oczywiście odpowiedzieć. Jeżeli temat będzie ciekawy, będzie wymagał rozwinięcia, oczywiście nagram na ten temat odcinek. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko. Jeżeli oczywiście się podobał, no to dajcie łapki w górę, ponieważ to sygnał, żeby robić więcej takiego materiału. Jeżeli content kanału się podoba, jeszcze tego nie zrobiliście, dajcie suba. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.